Siema, z tej strony Arkos, a to jest taki luźny materiał pogadankowy na temat gry Sniper Elite pięć Francja. Tak, e, mówiłem, że będzie ten materiał, więc ten materiał powstanie i powstał. Więc co, za pasem już e, tydzień do premiery Snipera, więc może warto będzie omówić wszystko na temat tej gry, co tam będzie i w ogóle, jakie, jakie mam nadzieje z tą grą i jakie mam też jakieś obawy. Tego wszystkiego dowiecie się tutaj z mojego materiału pogadankowego. W tle będzie leciał też gameplay z Sniper Elite cztery, gdzie to robię jedno wyzwanie polegające na eliminacji wszystkich oficerów za pomocą miny z linką. Więc no, to, to tyle jeśli chodzi o wstęp, więc y, możecie sobie y, posłuchać lub pooglądać, więc przechodzimy do, do całego meritum sprawy. Na początku może zacznijmy od tego, w jakie, w jaki okres przeniesie nas piąta część Sniper Elita. Oczywiście w drugą wojnę światową. Poza tym też e, tym razem trafimy do Francji w czterdziestym czwartym roku, w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, gdzie znów wcielimy się w Karla Fairburna.
Hey there, fella. You're on my target list.
I co? E, cała opowieść będzie się opierała w taki sposób, że, e, że amerykańska piechota U S Rangers przeprowadza tajną operację, której celem jest osłabienie umocnień na wybrzeżu Bretanii. Zaś nasz główny bohater Karl Fairburne dołączy do francuskiego ruchu oporu, który niebawem odkryje tajny projekt nazistów. Z tego co wiadomo, jest to niejaki projekt Kraken. No, robi się cie-, no, robi się ciekawie. To można wyczytać między innymi na jednym z notatek na, na, na stronie Planeta Gracza. Będziecie mieli tutaj link do tego, jakby co, jeśli chcecie sobie poczytać. Trochę z tego też czytam, więc, yy, no, nie jestem jakoś nieprzygotowany, żeby nie było. Yy, I co? Yy, Sniper Elite pięć będzie tym samym co Sniper Elite cztery Italia. Czyli będziemy mieli e, większe rejony, e, dowolność działania, no i też wiele celów do wykonania, jak tych głównych, jak i też tych pobocznych. Co jeszcze mogę powiedzieć? No, gra będzie się przekładała nadal na, na skradanie. Gra to nadal będzie skradanka. Jednakże z materiałów, jakie ja oglądałem, tam między innymi jak tam jedna osoba grała, to zdołałem zauważyć, że w grze będzie ogłuszanie przeciwników. Ciekawi mnie, jak to będzie do tego się sprowadzać, do czego będzie nam to służyć, te ogłuszanie wrogów.
Może do przesłuchiwania ich, albo może po prostu będą jakieś zadania poboczne, żeby na przykład danego oficera ogłuszyć i zanieść go do jakiegoś punktu, gdzie, gdzie zostanie przesłuchany albo przetransportowany po prostu na, na przesłuchanie. Kto wie. Poza tym też powraca również ta słynna kamera pocisku. Tym razem będą jeszcze bardziej brutalne po prostu te kamery. Będzie jeszcze więcej dokładnych, brutalnych detali. Naprawdę, co jak co, ale ta gra wkurwi chyba każdego, kto nienawidzi brutalności w grach. A tym bardziej wkurwi chyba naj, e, ortodontów i w ogóle dentystów, okulistów i wielu, i wiele innych lekarzy z każdej dziedziny. <laughs> Poza tym też e, e, trzeba by, no i też e, będzie to samo co w, w innych częściach, czyli będzie typowo grawitacja w tej grze, czyli musimy ponownie brać uwagę na, na czynniki takie jak wiatr, grawitacja i tętno bohatera w ogóle. I co? Gra będzie miała też tryb kooperacji, z tego co tu wyczytałem. Dodatkowo, i tutaj trochę się zatrzymam, bo jeszcze zapomniałem powiedzieć, że w tym trybie kooperacji będzie trochę więcej zmian. Otóż w trybie kooperacji będziemy mogli przekazywać sobie przedmioty i amunicję, a po drugie jeden gracz może opatrzyć ranę drugiemu. To jest też bardzo fajna rzecz, bo dzięki temu, jeśli nasz kompan nie ma apteczki, to my możemy go połatać naszą apteczką. Bardzo fajna rzecz, uwierzcie mi, brakuje tego w wielu różnych grach. Dopiero teraz się kapłem, żeby to, o, żeby to powiedzieć, ale cóż, lepiej późno niż wcale, więc przechodzimy do głównego, e, do głównego materiału. Ale to, co jest najciekawsze, to to, że są e, pamiątkowe fotografie. Wyczytując z planety gracza, mamy tutaj, że twórcy niedawno wyjawili, że przy tworzeniu Sniper Elite pięć współpracowali z Muzeum drugiej wojny Światowej. Chodziło im o to, by możliwie najwierniej odzwierciedlić wygląd i zachowanie broni i pojazdów z tamtych czasów. W tym celu wykonano setki zdjęć i, za- i nagrań dźwiękowych. A skoro już w temacie broni jesteśmy, to piątka zaoferuje jej modernizację i ulepszenie na niespotykaną dotąd skalę.
Modyfikacjom będzie można poddać praktycznie każdy element broni: lufy, magazynki, lunety, a także amunicję. Tak, i zatrzymajmy się tutaj na chwilę, bo już modyfikacje broni były w trzeciej części, tylko że tam ograniczało się tylko do czterech rzeczy, między innymi do kolby, zamka, lunety i do lufy. I tam mogliśmy jedynie e, e, wybrać pomiędzy trzema ulepszeniami. Standardową lufą, lufą e, tam ulepszoną i zaawansowaną. No i każde się dzieliło na te same dodatki. Tam ma być większa różnorodność dodatków, no i większy wybór tych dodatków. Ciekawi mnie też, jak te dodatki będziemy odblokowywać. Jestem po prostu ciekaw, czy to w postępach fabuły, czy będziemy mogli je odblokowywać za pomocą jakichś specjalnych żetonów, jak to było w przypadku czwartej części Snajpera, gdzie mogliśmy za pomocą żetonów odblokowywać broń i wszelkie inne gadżety. Poza tym, co ciekawe też, fotografie obiektów nie są jedynymi, które mają się przyczynić do realizmu odzwierciedlenia drugiej wojny światowej. Zdjęć użyto bowiem również do odwzorowania miejsca akcji, co ciekawe. Mapy w grze stworzono przy użyciu techniki fotogrametrii, która polega na przenoszeniu kształtów i, i wzajemnego otoczenia, położenia obiektów w terenie właśnie za sprawą zdjęć. Czyli w skrócie, e, wyjawiając e, te całe stwierdzenie fotogrametrii, po prostu niektóre e, lokacje ze zdjęć, które naprawdę są, zostaną przeniesione do gry. Czyli że będziemy też niejako e, mogli e, uda- pojawiać się w miejscach, które naprawdę istnieją albo istniały. Bardzo fajna rzecz, wykorzystana między innymi w jednej z naszej polskich produkcji Zaginięci Ethana e, Cartera. Bardzo fajne. I tak, czytając dalej, w ten sposób twórcom udało się niejako wsadzić do gry autentyczne miejsca z tamtych czasów. A oprócz tego pamiętano oczywiście o tym, żeby tereny były zaprojektowane tak, by można było wykonywać misje na różne sposoby, czyli tak jak mówiłem. Rebellion zapewnia o wysokim poziomie detali map w Sniper Elite pięć. Ponownie otrzymamy otwarte tereny z licznymi punktami wejścia i ewakuacji. Zadbano o wertykalne elementy terenu. Będziemy wspinać się po skałach i docierać do trudno dostępnych miejsc za pomocą linek. Tak, to będzie kolejna nowość, jaka trafi do tej gry. Linki. No i teraz przechodzimy bardziej do naszego mięska, czyli ręka, noga, mózg na ścianie.
E, seria Rebellion nie byłaby oczywiście sobą, gdyby nie killcam, czyli mechanizm polegający na pokazywaniu w zwolnionym tempie tego, co pocisk robi z ciałem wroga. Jeśli na przykład trafimy w głowę, to odsłania się przed nami ta część ciała i widzimy, jak kula przechodzi przez mózg. A, fuj. Deweloper zapewnia, że system został udoskonalony w porównaniu z poprzednimi odsłonami. Więc wiecie, ci co lubią oglądać ma- bardzo makabryczne sceny i lubią bardzo wkurwiać między innymi dentystów i wszelkich innych lekarzy z każdej innej dziedziny, to ta gra jest dla niego. Poza tym, poza tym też twórcy obiecują, że kamera śmierci jest teraz bardziej realistyczna i makabryczna niż kiedykolwiek. Ciekawi mnie, czy równie makabryczne będą strzały w jaja. Ała! Aż jak o tym pomyślałem, to aż się, to aż mnie zabolały. Auć. Poza tym też, jeśli chodzi o samego snajpera e, piątkę, trafi on dokładnie za tydzień, czyli to, o czym mówiłem wcześniej. Właśnie. I co? E, najnowsza przy, e, odsłona przygód Karla Fairburna nie będzie e, przewrotem na miarę odkryć e, astronoma z Torunia, cytując tutaj właśnie e, osobę, która pisała ten artykuł na Planecie Gracza. Co więcej, ona w ogóle żadną rewolucją nie będzie, więc tutaj nie ma co się, e, nie ma co za bardzo wyczekiwać jakichś specjalnie dużych wodotrysków w ogóle. Znaczy się, po tej grze na pewno będzie można się spodziewać bardzo przyjemnego gameplayu. To na pewno mogę rzec. A jeśli chodzi zaś o, o inne rzeczy, to trochę mnie martwi tam kilka takich dość ciekawych. Kilka rzeczy mnie tam trochę martwi, jak oglądałem trochę gameplay przedpremierowych. Tam, tak jak mówiłem, zastanawia mnie, jak będzie wyglądała ta opcja modyfikacji broni. Czy do każdej broni będziemy mogli dowalić każde te same dodatki, jak to było w trzeciej części? Czy może będą się, czy może po prostu dodatki będą unikatowe do każdej z broni? Kto wie. I pytanie, jaka będzie dostępność też tych dodatków. Czy na przykład, dajmy na to, do jedynego karabinu będziemy mogli dowalić powiększony magazynek, a na przykład dodatki, do takiego Garanda nie będziemy mogli na przykład dowalić. Pytanie, czy będzie ta autentyczność tego. Bo skoro było napisane, że, że chcą odwzorować każdy, praktycznie każdy element broni, w tym też dodatki, to pytanie, czy nie pokuszą się przypadkiem o dowalenie e, właśnie e, absurdalnych czasami modyfikacji, jak to było w przypadku w Call of Duty Vanguard, gdzie do każdej broni mogliśmy dowalić praktycznie wszędzie magazyn, magazynek bębnowy. To mam nadzieję, że tutaj twórcy nie pójdą w taki fetyszyzm bębnowy. Ale mam nadzieję, że, że, że nie będzie tam M jeden Garand z magazynkiem bębnowym, bo chyba się powieszę. Co jeszcze mogę dodać? Na pewno w grze mnie też martwi trochę ten system ogłuszania wrogów, ale może potem zostanie to dobrze wytłumaczone. I mam nadzieję, że będzie to chętnie wykorzystywane. Poza tym też modyfikacje broni pod kątem amunicji. Tam będziemy mieli wybór między innymi pod kątem czy to amunicji śmiercionośnej, jak i nieśmiercionośnej. Tylko zastanawia mnie jeszcze jedna rzecz. Czy, czy to będzie jako amunicja oddzielna, czy jako amunicja główna? Też sobie zadaję to pytanie. Tak jak mówiłem, wszystkiego dowiemy się za mniej więcej tydzień, jeśli chodzi o Snipera Elita piątkę. A oczywiście tą grę zamierzam nagrać, o ile mi się uda, bo niestety, cóż, dwudziestego szóstego mam do pracy, a potem jeszcze mam, no, no a potem jeszcze jadę na mały wyjazd na trzy dni, więc raczej u mnie też filmów nie będzie, taka mała informacja. I co jeszcze mogę dodać? Na pewno mam nadzieję, że gra również będzie miała w końcu swoją większą brutalność, bo nawet nie wiecie, jak mi w oczy kłuje czasami to, że, że walimy typowi w granat, albo jak ktoś w, wydeptuje w minę, to po prostu go nie rozrywa. Okej, fajnie, że widzimy to, te ślady tego zmasakrowania, tak? To wygląda naprawdę makabrycznie, ale chciałbym widzieć te mięsko, po prostu to, jak rozrywa delikwentów na strzępy. Już w Sniper Ghost Warrior jeden i dwa świetnie to zostało zrobione. Też są, tam były te kamery pocisku, które naprawdę świetnie wypadały. No można było dosłownie się ekscytować tym, jak te pociski rozrywały łepetynę delikwentowi albo mogły w stanie odciąć mu daną kończynę.
By the way, tam był świetny feeling tego, że kiedy strzelaliśmy delikwentowi w nogę, to on się za nią jeszcze łapał. <laughs> Naprawdę, że zadbali jeszcze o tak brutalne szczegóły. Ale wracając do Snipera piątki, Sniper Elita piątki, mam nadzieję, że gra e, będzie ciekawa. No wiadomo, fabularnie e, fabuła będzie tylko bardziej taką otoczką, e, pisze tutaj Planeta Gracza, więc to też będzie taka e, jedna z ważniejszych rzeczy. E, Co jeszcze mogę dodać? E, Jeszcze tak czytając trochę na temat tego, tam kurde. O, jest też oczywiście tryb wieloosobowy, będzie, będą rozrywki P V P, jak też i, tak jak mówiłem wcześniej, tryb kooperacji, gdzie będzie można przechodzić kampanię z kumplem albo kumplami, jak też i będzie typowy tryb obserwatora. No i też, co mogę dodać? Również to, co jest najważniejsze w tej grze, to na pewno ten system rentgen. Liczę na to, że będzie więcej strzałów. <laughs> Na przykład, <laughs> wiem, że to trochę moje pobożne życzenie, ale chciałbym, żeby były na przykład strzały w szczękę. Zwłaszcza ci, co oglądali u mnie serię ze Sniper Elita czwórki, to wiedzą, że ja bardzo często lubiłem walić w szczękę. Nawet jeśli tego nie chciałem. <laughs> Mam nadzieję, że będzie coś takiego, <laughs> że będzie właśnie punktowany strzał w szczękę, bo to by było zajebiste. Wręcz ja bym ochoczo coś takiego robił. Poza tym też będziecie mieli tu screena z tego, jak wygląda ta kamera pocisku w ogóle. W trakcie edycji będę tutaj dawał to wszystko w ogóle. Tak samo też te zapisy, żebyście mogli sobie poczytać, jak i też będziecie mieli link do, do, do tego artykułu na temat tej gry. Wszystko będzie, będziecie mieli w opisie, tak, tak jak mówiłem. No i co? Myślę, że taki siedemnastominutowy, no może dociągnijmy jeszcze tak do tych dwudziestu minut ten materiał pogadankowy.
Bo muszę wam powiedzieć, że, że jest to strasznie interesujące. Wiadomo, Sniper Elite może nie jest jakoś specjalnie y, y, popularną grą, ale wiadomo, gra nie porywa specjalnie jakimś, y, jakąś wyśmienitą fabułą, ale za to porywa wyśmienicie rozgrywką, tak. Tak samo czwarta część, w którą grałem, to też muszę wam powiedzieć, że wiadomo, fabuła mnie może trochę nie porywała, to jednak w pewnych momentach potrafiła mnie zainteresować, zwłaszcza jak robiłem misję poboczną polegającą na, na dotarciu do tego, czy opat rzeczywiście pomagał nazistom. I nawet nie wiecie, jak ja się zainteresowałem tym. Ja wręcz e, e, się zastanawiałem, jak to się wszystko potoczy. Czy on rzeczywiście na, nadawał na nie, e, nadawał na cywili, czy może nie. I to jest naprawdę świetne. Mam nadzieję, że przynajmniej będą też równie tak wciągające misje poboczne jak ta tutaj, bo to była jedna z jedynych misji pobocznych, która naprawdę wciągała, która naprawdę potrafiła wciągnąć i która naprawdę mnie wcią- wchłonęła jak całkiem dobre bagno. No, więc tak, co jeszcze mogę dodać? Na pewno będzie też taka jedna bardzo ważna informacja, zresztą już wcześniej o tym mówiłem, ale poinformuję jeszcze raz, że od dwudziestego ósmego, nie, nie, chwila, od przyszłej soboty do poniedziałku nie będę za bardzo dostępny, czyli od dwudziestego siódmego, nie wiem, muszę to sprawdzić, zaraz wam szybko poinformuję. Dokładnie teraz. Otóż mamy tutaj tak. Uff, otwieraj się szybciej. Harmonogram? Nie, nie chcę harmonogramu. Chcę na miesiąc zobaczyć. Otóż tak. Poniedziałek to jest od dwudziestego ósmego do trzydziestego. Nie będę niestety dostępny na YouTubie, więc to jest ta ważna rzecz. A drugą ważną rzeczą jest to, że jak tylko mi się uda, to nagram przynajmniej z dwa trzy odcinki, które właśnie wlecą w weekend. Więc no.
Myślę, że to będzie chyba na tyle. Dajcie znać, co wy myślicie o tym, czy wy też czekacie na Snajpera piątkę. Więc co? Ja się tu z wami żegnam. Mam nadzieję, że materiał się wam podobał, więc cześć i do następnego strzałeczka ludziska.